Witajcie w nowym odcinku podcastu. Dzisiaj przybliżę Wam postać Moniki Banasiak, królowej mafii, byłej żony jednego z bossów pruszkowskiej mafii Słowika. Jak dziś żyje, czy po luksusie zostały już tylko wspomnienia? Zapraszam do subskrypcji kanału, a teraz do wysłuchania dzisiejszego podcastu. Monika Banasiak przyszła na świat dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Warszawie. Była córką tancerki baletowej Marietty Zielińskiej z domu Rybakow, a jej ojciec był inżynierem. Nie ma żadnych źródeł, które mówiłyby coś więcej na jego temat. Inne źródła mówią, że Monika ze strony ojca ma korzenie lwowsko-żydowskie, po mamie natomiast rosyjsko-mołdawsko-włoskie, z niemiecką domieszką. To była taka dziewczyna z dobrego domu. Mieszkała na Saskiej Kępie. Jej babcia prowadziła tam słynną kawiarnię Sułtan, gdzie gościła na przykład samą Agnieszkę Osiecką. Monika Banasiak ukończyła czwarte liceum ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Warszawie, a później studia na kierunku pielęgniarstwo na Uniwersytecie Warszawskim. W jednym z wywiadów mówiła, że dyplom obroniła na piątkę. Jej przyszłość zapowiadała się naprawdę dobrze. Wsparcie rodziców, rodziny, dobre wykształcenie, pieniądze. Jednak jej losy potoczyły się trochę inaczej. Jak zaczęła się znajomość ze Słowikiem? W książce Królowa Mafii Piotra Pytlakowskiego możemy przeczytać. Na pewno chcecie wiedzieć, jak dziewczyna z dobrego domu, studentka medycyny, jedynaczka kochana przez rodziców, poznała Andrzeja Z, pseudonim Słowik, i ruszyła w nim w tę podróż przez życie, która okazała się niesamowitą jazdą bez trzymanki. Trzeba się cofnąć do początku lat dziewięćdziesiątych i mojej pracy w biurze nieruchomości u pana Wojtka P., pseudonim Pimpek. Na kolejnych kartkach książki Monika opowiada o tym, jak poznała swojego przyszłego męża i jakie były jej pierwsze spostrzeżenia. I właśnie tam pewnego pięknego letniego popołudnia przyszedł mój przyszły mąż, czyli Andrzej, pseudonim Słowik. To jeszcze był taki chłopaczek, nieopierzony, z, z plerezą włosów farbowanych, bo wtedy była taka moda. Panowie nosili pasemka i robili sobie trwałą ondulację, co z perspektywy czasu wydaje się śmieszne, ale wtedy śmieszne nie było, tylko normalne. Pojawił się z błyskiem wokół i prężnym krokiem wkroczył do biura. Nie bardzo wysoki, to był mężczyzna, powiedziałabym, że nawet niski. Taki mały ktoś, zagubiony chłopiec, który bardziej chciał zrobić na ludziach wrażenie. To emanowało z jego oczu. No bo nie ukrywajmy, Andrzej pochodzi ze Stargardu Szczecińskiego, małego miasteczka pod Szczecinem. Za nim przez lata będzie się ciągnął kompleks chłopca z małego miasteczka, aczkolwiek o dosyć silnym, specyficznym i trudnym charakterze.
W dalszej części możemy dowiedzieć się o tym, jakie były początki znajomości i gdzie Słowik zaprosił swoją przyszłą żonę. W końcu Andrzej zaproponował, abyśmy umówili się na kawę. Powiedziałam, że nie przywykłam umawiać się na kawę z takimi aroganckimi mężczyznami. A ten, niezrażony, że wymyśli fajne miejsce i na pewno się zgodzę. Próbuj, powiedziałam. I rzeczywiście wymyślił fajne miejsce. Spróbował i mu się udało. Zaprosił mnie na kawę do Paryża. I rzeczywiście pojechałam do tego Paryża. Tam oprócz trzymania się za rękę i patrzenia sobie w oczy, do niczego więcej nie doszło. Monika wspomina kolejny szczególny wyjazd, tym razem do Davos. Uczyła tam Słowika jazdy na nartach. Była w tym świetna, ponieważ od małego jeździła. To właśnie w Davos doszło między nimi do czegoś więcej. W książce Królowa Mafii możemy przeczytać wiele o luksusowym życiu, jakie miała Monika u boku bossa. O tańcach na fortepianie, wyjazdach zagranicznych, o jakich zwykli ludzie w latach dziewięćdziesiątych mogli tylko pomarzyć. O drogich ubraniach, szampanie i życiu na naprawdę wysokim poziomie. Monika była bezgranicznie zakochana w Słowiku. Tak to wspomina. Powiedzieć, że po prostu kochałam Andrzeja, to za mało, byłam w nim bezgranicznie zakochana. Wiedziałam przecież, kim on jest, ale stworzyłam sobie w głowie jego idylliczny obraz, że jest wspaniały, wielki, niezniszczalny i kuloodporny. I ja jestem taka sama i na tej fali płynęłam, niczego się nie bałam. Prawda jest też taka, że ja o tych różnych strzelaninach tylko słyszałam, że były, ale to działo się w oddaleniu, nie dotykało mnie. Jak człowiek czegoś nie zna, to się tego nie boi. Prawdopodobnie, gdybym ja była rzeczywiście z tego świata Słowika, Masy i zaułków Pruszkowa, to bym zdawała sobie sprawę, że może mnie coś złego spotkać. Ale ja byłam ze świata eleganckiej Saskiej Kępy, kawiarni Sułtan i moich mądrych rodziców. Tam takie rzeczy się nie zdarzały. Monika Banasiak i Słowik powiedzieli sobie tak dwa razy. Pierwszy ślub odbył się w Las Vegas w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Kobieta wspomina, że ten ślub był taki na pokaz. Natomiast kilka miesięcy później pobrali się w Nazarecie i to było dla nich ogromnym przeżyciem. Tak wspomina je w książce. Bo to najlepsze miejsce, najbardziej symboliczne. Załatwiliśmy ten ślub przez episkopat. Był celebrowany przez trzech księży katolickich. Wszystko odbyło się w Bazylice Zwiastowania w Nazarecie. Otóż w Nazarecie do trzynastego roku życia mieszkał Jezus z rodzicami, Marią i Józefem. Ta bazylika jest zbudowana na tej pieczarze, w której mieszkali Józef z Marią i z Jezusem. Więc tak naprawdę braliśmy ślub w domu Jezusa i Andrzej tam zakładał mi obrączkę.
Kobieta żyła u boku swojego męża. Czy wiedziała o wszystkim, co robi? W wywiadach twierdzi, że nie. A jak było naprawdę? Jan Fabiańczyk w wywiadzie mówił, że Monika Słowikowa to bardzo inteligentna kobieta, dążąca do swojego celu. Nazywano ją księgową mafii, osobą, która bardzo dobrze inwestowała i lokowała pieniądze. Pamiętała, że pieniądze kiedyś się skończą i lokując pieniądze można zarabiać legalnie. Uznał ją za wyjątkową kobietę. W książce Królowa Mafii Monika Banasiak wspomina swoje porwanie, do którego doszło prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. To nie było śmieszne. Do dzisiaj pozostała we mnie trauma z tamtego czasu. Porwano mnie w biały dzień z ulicy, wychodziłam z domu i nagle zrobiło mi się ciemno przed oczyma i straciłam świadomość. Może użyto chloroformu albo innego usypiacza. Obudziłam się w jakiejś piwnicy, gdzie panował dokuczliwy ziąb. Widziałam tylko ciemność i czułam smród. Porwano mnie dla okupu i dla pogrożenia Andrzejowi, bo wtedy Andrzej się już buntował. To był początek wojny z Wołominem. Gdy Słowik przebywał w więzieniu, Monika Banasiak związała się z Wadimem. W wywiadzie wspominała, że Wadim był z wykształcenia jubilerem, skończył jakąś artystyczną szkołę w Kijowie. Podczas widzenia powiedziała Słowikowi o swojej nowej miłości. Źle zareagował na tą informację, chciał jeszcze ratować to małżeństwo, ale nic z tego nie wyszło. Dlaczego tak się stało? Małżeństwo miało przecież syna Dawida, który urodził się w dwutysięcznym roku. Monika została sama z dzieckiem, podczas gdy jej mąż trafił do więzienia. Czy sytuacja ją przerosła i dlatego związała się z Wadimem? W książce Monika tak wspomina tamtą sytuację. Andrzeja w moim mniemaniu nigdy nie zdradziłam, bo w sercu nigdy nie przestał być moim mężem. Faktycznie przestał nim być w chwili rozwodu, ale mężczyzną mojego życia jest cały czas. I żeby było trudniej, mężczyzną mojego życia w jakiś sposób jest też Wadim. Tak już jest, widocznie mam takie skomplikowane życie i tak skomplikowaną duszę. Źródła mówią, że w dwa tysiące trzynastym roku kobieta została zatrzymana na podstawie zeznań swojego byłego kochanka. Zarzuty obejmowały kierowanie grupą przestępczą, przemyt narkotyków i pośredniczenie w ich sprzedaży. Pobyt w areszcie wspomina jako bardzo trudne doświadczenie. W książce możemy przeczytać: Ale tragicznie się poczułam, kiedy zamknęli mnie pod celą i już po prostu nie mogłam stamtąd wyjść. Człowiek skazany na pobyt w miejscu, gdzie nic od niego nie zależy, gdzie nie ma klucza do drzwi, bo tym kluczem kto inny dysponuje, nagle dostrzega swoją nicość. Na tym polega ten tragizm. Zanim jeszcze wjechałam w bramę, to wszyscy wiedzieli na Kamczatce, że Słowikową zatrzymali. Przecież to było medialne zatrzymanie. Tam nie wchodzi się do więzienia, tylko się wjeżdża i wjeżdża się nie z walizką, tylko z mandżurem. Może od razu powiem, że drzwi to klapa, stołek to fikoł, telewizor to szkiełko, może od razu powiem toaleta to kącik, stół to blat, łóżko to koja albo kolejka. A plater to jest plastikowy zestaw do jedzenia, w skład którego wchodzą talerz, kubek, sztućce plastikowe, sztuk trzy, plastikowy nóż, plastikowa łyżka i plastikowy widelec. Nienawidzę plastiku. Kiedy wyszłam na wolność, wzięłam do ręki kieliszek wina z cienkiego szkła i przez dwadzieścia minut trzymałam, gapiłam się i podziwiałam tę delikatność materii. W dalszej części książki Królowa Mafii wspomina: Byłam zakwalifikowana jako niebezpieczna, bo wjechałam z zarzutami kierowania grupą o charakterze zbrojnym. Słowem, razem ze mną na Kamczatkę wjechała legenda Słowikowej, królowej mafii. Ale tu siedziałam w warunkach śledczych. Areszt nie miał specjalnego oddziału dla niebezpiecznych, a nawet specjalnej celi. Jako Enka byłam poddana pewnym rygorom szczególnym. Na spacernik mogłam chodzić wyłącznie z dziewczynami z mojej celi i tylko wtedy, gdy był pusty. Do magazynu czy do lekarza prowadzono mnie zawsze indywidualnie, kiedy peronką żadna inna osadzona nie przechodziła. Monika Banasiak opuściła areszt w dwa tysiące piętnastym roku po odbyciu kary dwóch i pół roku pozbawienia wolności. W wywiadzie wspominała, że pod bramą czekał na nią Wadim z kwiatami. Mówiła także, że wspierał ją podczas całego pobytu. Po wyjściu z aresztu Monika musiała stanąć twarzą w twarz z szarą rzeczywistością. W jednym z wywiadów mówiła, że sprzątała mieszkania za sto pięćdziesiąt złotych dziennie i to nie codziennie. Było jej ciężko, ale mówiła, że życie jest jak poker. Rozdaje ci karty, którymi musisz umieć grać. Otworzyła swój salon urody oraz napisała wiele książek o swoim życiu. Zaczęła pracować w swoim wyuczonym zawodzie pielęgniarki. Związała się z mężczyzną o dziewiętnaście lat od siebie młodszym, ale niektóre źródła mówią, że jest obecnie singielką. W książce Królowa Mafii na pytanie, czy myślisz, że zaszły w tobie jakieś zmiany w ciągu ostatniego roku, jakie? Monika Banasiak odpowiedziała: Zrodziło się we mnie więcej obojętności, odwróciło się kilku ludzi. Kilka razy upadłam i nie potrafiłam się podnieść. Więcej niż kilka razy płakałam i nie umiałam przestać. Kogoś znienawidziłam, a kogoś chyba pokochałam. Ktoś dał mi lekcję życia. Uświadomiłam sobie, że nic nie jest na zawsze i że ludzie już do końca świata pozostaną egoistami. Przez cały rok trzymałam za rękę nadzieję, wierząc, że to pomoże. Zwątpiłam bardziej w międzyludzkie zaufanie. Postawiłam na swoim i dużo przez to w ciągu ostatniego roku wygrałam. Stałam się silniejsza na pokaz, słabsza, gdy zostaję sama. Polubiłam samotność, noc i ciszę. I wydaje mi się, że coś straciłam, tylko jeszcze nie wiem co. A wy co sądzicie o życiu polskiej królowej mafii? Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Dajcie znać, o kim opowiedzieć w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.